Cześć, z tej strony mówi Zielu, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Filozofa na prawie i dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać na temat analogii. Konkretnie na temat metody rozumowania poprzez analogię, czy też jak ktoś woli per analogiam. Czym jest ta metoda i jakie niesie ze sobą ryzyka, zagrożenia, no i oczywiście korzyści, no bo z jakiegoś powodu ludzie ją stosują. Więc zacznijmy może od tego, że analogia jest dosyć popularną, powszechną, w takim rozumieniu potocznym metodą. Pewnie każdy z nas spotkał się z taką sytuacją, że ktoś mu mówił, że jeżeli rozumiesz, jak działa X, to wiesz, jak działa Y, albo że X działa bardzo podobnie do Y, jest to analogiczne. I generalnie na podobieństwie zasada analogii działa, czyli że właśnie patrzymy na pewną rzecz, która ma właściwości X i patrzymy, że pewna rzecz Y jest do niej podobna i na podstawie tego podobieństwa domniemujemy, że powinna mieć dokładnie takie same właściwości. Takim koronnym przykładem rozumowania analogicznego to kiedyś tam opowiadał nam pan profesor, no nie, on miał chyba doktora, tak, a może magistra? Nie pamiętam. W każdym razie nauczyciel, który chodził na symulatory, żeby zrobić licencję pilota. To było tak, że wchodzili do ośrodek tam szkoleniowy, mieli być na tym symulatorze i państwo ich dzielili na grupy i pytali, kto z państwa grał w Microsoft Flight Simulator? I się część osób zgłasza. Dobrze, to wy jedziecie do grupy zaawansowanej, reszta idzie do grupy początkujących dla nowicjuszy. I okazało się, że to było kryterium dobre, bo, znaczy dobre, skuteczne, bo okazało się, że osoby, które grały właśnie w tą grę, żeby móc sprawnie grać w tą grę, musiały nabyć pewnych kompetencji, które pozwalały im przenieść te swoje umiejętności z gry komputerowej na ten symulator. Dzięki temu dużo lepiej i sprawniej im to szło i okazywało się, że właściwie każdy, kto grał w tą grę, kiedy przychodził tam na te testy symulatory, po prostu musiał przejść tylko krótki kurs, bo musieli im wytłumaczyć jedną, dwie techniki, przetłumaczyć, jak to, przełożyć z growego, jak to wygląda w tym symulatorze i oni osiągali bardzo dobre wyniki, bardzo dobrze im się latało. Nie trzeba ich było bardziej dokształcać niż tych od grupy dla początkujących, ba, nawet jeżeli osoba z tej grupy początkujących miała problem z tymi symulatorami i nie udawało jej się zdawać ten test, to jej mówiono: słuchaj chłopie, pójdź do domu, nie wydawaj więcej pieniędzy na ten kurs, kup sobie tego Microsoft Flight Simulator, chwilę sobie pograj, wróć i wtedy zdasz. Podaję nazwę tej gry nie dla reklamy, tylko dlatego, że to jest autentyczna historia. No i po prostu tak, po prostu znam tą grę z tej nazwy i to jest po prostu przykład rozumowania per analogiam, czyli jeżeli wiesz, jak latać samolotem w Microsoft Flight Simulator, to tak samo będziesz wiedział, jak latać samolotem w symulatorze przygotowującym się do latania prawdziwym. Tam chyba to nie był Boeing, tylko taki zwykły osobowy samolot.
Dobra, no to więc mamy pierwsze. Stosuje się to po to, żeby właśnie skrócić, żeby na przykład podzielić tutaj te grupy, żeby od razu wiedzieć, jakie ktoś ma mniej więcej kompetencje, jakich kompetencji nie ma, żeby mniej więcej też wiedzieć, czego szukać, jeżeli mamy dwa obiekty, które są do siebie podobne i wiemy, jakie właściwości ma ten jeden obiekt, to możemy domniemywać, że ten drugi obiekt powinien mieć mniej więcej dokładnie te same właściwości albo jeżeli jeszcze nie znamy dokładnie tego obiektu, znamy ten pierwszy i widzimy, że one są podobne, to możemy domniemywać, czego możemy oczekiwać, czego możemy doszukiwać się w tym drugim obiekcie. Nie wiem, mamy dwa znalezione owoce i okazuje się, że ten jeden owoc jest podobny do pierwszego. I wiemy, jak to miksować. Tylko że to rozumowanie jest obarczone i oczywiście w prawie też się stosuje, nie? W prawie, jeżeli jeden przepis jest podobny do drugiego, to może być tak, że będzie się stosowało ten pierwszy przepis, nie? Tam jest jeszcze cała masa innych tych zależności, ale rozumowanie per analogiam w prawie też się stosuje. Czy tak samo przy wykładni przepisów też się często mówi, że analogicznie do tego ten drugi też powinien zostać tak wyłożony, bo i mamy tam wytyczone uzasadnienie. Dobra, więc to mamy wyjaśnione. Wiemy, po co się to stosuje, jest to proste, bo nie trzeba wtedy zgłębiać, bo z racji tego, że już mamy zbadaną tą pierwszą rzecz, tą rzecz X, przyciemnię trochę kamerę. Okej, przepraszam za tą przerwę. Bo z racji tego, że mamy sprawdzony ten obiekt X, to nie musimy poświęcać tyle wysiłku na to, żeby sprawdzić od nowa obiekt Y. No bo już coś wiemy. Dobra, więc fajnie. Coś dzięki temu wiemy, dlaczego to się stosuje, a dlaczego to jest problematyczne. No i ten przykład, no i to możemy pokazać na przykładzie Williama Paleya. William Paley to był twórca teologii naturalnej, czyli to była teoria mówiąca o tym, że jest Bóg, który stworzył ten świat. Ja miał taki kluczowy argument zegarka, o którym zresztą pisałem w swojej pracy magisterskiej. Dla nas i ten argument był oczywiście przez wielu ludzi tam podważany, inne osoby go broniły. Ja czytałem Hume'a, który bardzo ostro zaorał ten argument właśnie od strony analogicznej. On w swojej odpowiedzi wystosował trzy argumenty, z których my opowiemy sobie tylko o dwóch. Dlaczego po trzeci nie jest na temat? Trzeci mówi tylko i wyłącznie o tym, że argument Paleya, nawet jeżeli przyjęty, dowodzi istnienia wielu bogów, a nie tego jednego konkretnego. To jest temat na zupełnie inny odcinek, na zupełnie inne omówienie. My skupiamy się na analogii. Więc co nam ten Paley mówił? Paley nam mówił, że wyobrażamy sobie sytuację, że idziemy sobie polną drogą i potykamy się o kamyczek, nie? Podnosimy go, odrzucamy, no nic się nie stało, no po prostu tam leżą, no.
<laughs> Każdy z nas kiedyś natknął się na kamień, no nic z nim nie było. Ale poszedł dalej, możemy zobaczyć, nie wiem, natykamy się na otoczaka. Jeżeli nie wiecie, co to jest otoczak, otoczak to jest kamień, który płynął z prądem rzeki przez bardzo długi czas. No i z racji tego, że on płynął, to on uderzał o dno rzeki, robiąc takie bardzo okrągłe kształty, przez co jest idealnie gładki, nie? No bo jak uderzał o to dno rzeki, to dlatego się wygładził. I taki kamień nazywa się, czy właściwie skała nazywa się otoczakiem. No i natykamy ten otoczak, idziemy dalej, no i już nas coś tutaj interesuje, no już taki ładny, gładziutki. Ale idziemy dalej i napotykamy zegarek. No i potykamy się o ten zegarek, podnosimy zegarek, otwieramy go. Wow, widzimy, jak jest precyzyjnie wykonany. Każda część do siebie pasuje, wszystkie śrubki chodzą, no, <laughs> jak w zegarku. Za każdym pełnym obrotem tej sekundowej przesuwa się ta minutowa dokładnie o jedną minutę, dokładnie o ten określony kąt. Jak tamten wykona pełen obrót, to się przesuwa godzinowa. Wszystkie zegarki się ze sobą zgadzają, są ze sobą synchronizowane, wszystko działa. Nie wiem, czy się w zegarkach kieszonkowych stosuje wysięgnik Grahama. Wiem, że na pewno takich jak jest wieża zegarowa, ale możemy założyć, że tam też coś tam istnieje, jakaś sprężyna, która to nakręca, że się samo nakręca, wszystko tam z baterii, jest super. Widzimy skomplikowaność tego urządzenia i stwierdzamy, no nie, no to nie mogło powstać samo z siebie w tej naturze. Ktoś, jakiś inteligentny mędrzec musiał stać za tym zegarkiem. Jakiś mędrzec musiał sprawić, że ten zegarek zaistniał, stworzył i cały skład tamtych rzemieślników stworzył ten zegarek. To musiała być inteligentna robota, intelligent design. No i potem cofamy myślą się do tych kamieni. Otoczaka zostawmy, otoczak <laughs> będzie mi potrzebny później. W oryginalnym przykładzie nie istniał ten otoczak. W każdym razie przypominamy ten kamień i stwierdzamy chwilę, ale ten kamień, który tutaj jest, na który się natknęliśmy, też jest częścią wielkiego ekosystemu, jest częścią wielkiej przyrody. I że ta przyroda działa, no bo mamy, nie wiem, co my mamy w tej przyrodzie, no mamy zwierzęta, które zjadają się nawzajem, dzięki czemu, że się zjadają, to przekazują sobie energię, są w stanie płodzić kolejne pokolenia. Te pokolenia potem umierają, napędzają kolejne pokolenia, które żyją. Jest zamknięty, znaczy w sumie nie wiem, czy jest zamknięty obieg tego życia, na pewno jest zamknięty obieg łańcucha pokarmowego. Chociaż w sumie nie wiem, czy jest ten, czy jest... Nie, no jest zamknięty, tak, musi być zamknięty, bo jest zawsze ten drapieżnik ostateczny. Ale w każdym razie mamy te elementy, że nic w przyrodzie nie ginie. O, jest takie powiedzenie, tak samo w wodzie mamy zamknięty obieg przyrody. Wszystko jest tak wspaniale do siebie pasuje, że to również ktoś inteligentny, rozumny musiał to zrobić, bo inaczej jakby było losowe, no bo to by tak to wszystko ładnie działało. By się chwiało, byłoby do bani, nie? Oczywiście musimy <laughs> pamiętać, że istnieje teoria ewolucji, znaczy teoria ewolucji pojawiła się później, przedstawił jeden z uczniów Paleya, Charles Darwin oczywiście, który no, który po prostu chciał pokazać, że można wytłumaczyć, nie odwołując się do teologii naturalnej, pewne zjawiska na podstawie tego, że przystosowania naturalnego, że gatunki się przystosowują do środowiska, w którym żyją i te słabsze po prostu umierają, dobór naturalny. No dzisiaj wiemy, że to idzie jeszcze dalej, że mamy, no nie wiem, to już nie pamiętam, jak się nazywał ten pan, którego czytałem, ale na bakteriach zrobiono eksperyment. Bakterie chyba Lenskiego, o ile mnie pamięć nie myli. W każdym razie eksperyment dotyczył tego, że sprawdzano, czy bakterie będą w stanie wyewoluować możliwość jedzenia pewnej określonej tkanki, którą one normalnie nie trawią, a aby ją wyewoluować, muszą mieć dwie bardzo skomplikowane i złożone mutacje, które zużywają bardzo dużo energii, nie? I te obie mutacje muszą zajść jednocześnie, wystarczy, że zajdzie jedna, musi zajść jeszcze druga. I one nie zachodzą nigdy jednocześnie. Najpierw musi zajść jedna, potem musi zajść druga. No i co się okazało? Okazało się, że mimo tego, że one są skomplikowane, złożone i czasochłonne, to i tak pojawiły się organizmy bakterie, którym udało się wykształcić obie te mutacje. I po pewnym czasie już wszystkie bakterie miały tą określoną mutację, ponieważ przewagę, którą dawały te mutacje w postaci możliwości zjedzenia tych konkretnych substancji, tej konkretnej substancji, której tam było dużo w tej środowisku, a tej, które normalnie bakterie trawią, były małe, czyli konieczność tego, że musiały się nauczyć trawić tą jedną tkankę, żeby przeżyć, bo im to dawało dużo większą możliwość przetrwania, to zmobilizowały dostatecznie te bakterie, że wytworzyły tą konkretną cechę związaną z tymi dwoma mutacjami. I okazało się nawet, że bakterie wytwarzały tą jedną ewolucję i to nie wpływało znacząco na ich przeżycie, nie? No takie, ale to tych badań może wam dam jakiś link, może wam to opiszę w tym. W opisie tego filmiku wam przytoczę. To był taki off-top. Wróćmy do tej analogii. No i mamy tą analogię, czyli widzimy, że Paley zastosował analogię, że tak jak powstał świat, tak samo znaczy inaczej, tak jak powstał zegarek i musiał mieć swojego twórcę, tak samo analogicznie musiał powstać świat. Jeżeli wam się to kojarzy ze świętym Tomaszem i z tymi drogami tomaszowymi, z tym, że świat jest idealny i z tego powodu musi mieć swojego stwórcę, to tak też mi się to skojarzyło. Ale ten argument oczywiście jest trochę inny, więc idźmy dalej. Idźmy od razu do odpowiedzi pana Davida Hume'a, którą bardzo lubię i która nam bardzo, bardzo ładnie wyjaśnia problemy tutaj rozumowania poprzez analogię. Otóż w pierwszej kolejności on powiedział, dobra, to weźmy ten argument i pomyślmy sobie o właściwościach kota, jeżeli będziemy myśleć o lwie. A więc tak, zarówno kot, jak i lew są ssakami i należą do kotowatych. No prawda.
W związku z tym możemy wyciągnąć wniosek, jeżeli znamy właściwości lwa, że koty muszą ryczeć. Albo koty żyją na sawannie. <laughs> Też możemy wyciągnąć taki wniosek. No i nie, to nie jest prawda. Te wnioski nie są prawdziwe, te właściwości nie są prawdziwe, bo te cechy tutaj ssaka i tym kotowatych nie są wystarczające do tego, żeby wyciągnąć ten wniosek. Zresztą z praktyki wiemy, że koty raczej nie ryczą. Jeżeli ktoś by się kłócił, że bardzo głośne miałknięcie możemy zakwalifikować jako ryk, no to dobra, możemy wziąć inny wniosek, czy też inne porównanie. Porównajmy sobie lwa, kota i tygrysa. Spójrz, wszystkie są ssakami i należą do kotowatych. Wszystkie mają łapy i na podstawie analizy zarówno kota, jak i lwa możemy dojść do wniosku, że tygrys również powinien mieć pazury, które mu się chowają do łapy. Z praktyki wiemy i badania tygrysów, że tak nie jest. Tygrys jest jedynym kotowatym, któremu pazury nie chowają się do łapy. I w drugą stronę, jeżeli byśmy znali tylko i wyłącznie tygrysa, na podstawie analizy tygrysa moglibyśmy wysunąć wniosek, że lew i kot powinny mieć pazury, które się nie chowają. A wszyscy wiemy, że się chowają. Jeżeli nie wiedzieliście, to ja wam to mówię. Taka ciekawostka. W każdym razie dowcip więc tej sytuacji polega na tym, że nie wszystkie cechy, inaczej, jeżeli nawet dane grupy przedmiotów, te X i Y, należą do pewnych tych samych kategorii, to nie możemy domniemywać, że będą miały dokładnie wszystkie te cechy, jak i to, że te cechy muszą zaistnieć, nie? To musi być jakaś cecha degree of relevance, mówi o tym Hume, czyli musimy mieć pewien stopień znaczności danej cechy, bycia znaczącą, czyli ja to ładnie zawsze nazywam, musi być adekwatna, istotna ta cecha. Te cechy muszą być podobne, podobieństwo musi być jakościowe, a nie tylko takie, że należą do wspólnej grupy. W prawie to się nazywa, że mamy coś takiego jak adekwatność, czyli że porównanie musi być adekwatne, nie? Czyli właśnie to muszą być to określone cechy, musi być określona jakość tego podobieństwa ze sobą, muszą być spełnione cechy. W prawie to oczywiście muszą być tam jakieś warunki, przesłanki spełnione. W nauce jest w sumie podobnie, czyli tutaj patrzymy na kolejne kryteria, czyli kotowate, ssaki, no i dlaczego na przykład zarówno kot, lew, jak i tygrys należą do ssaków? No bo wszystkie żywią się po urodzeniu mlekiem matki i to jest ta właśnie płaszczyzna, która pozwoliła zakwalifikować te zwierzęta do ssaków i tak samo my jako ludzie też się żywimy mlekiem matki zaraz po urodzeniu. Niemniej ważne jest to, że nie bierzemy jakichkolwiek cech, bo jeżeli będziemy brać jakiekolwiek cechy do porównania, no to możemy porównywać mój kapeć i samolot do umiejętności lotu, bo jeden potrafi latać i jeden potrafi latać, tylko jeden potrzebuje silników, drugi potrzebuje siły napędowej w postaci mojej ręki, nie?
Dziwne to jest porównanie i dziwnie powiedzieć, żeby to było w jakimś stopniu było analogiczne moje zdolności pilotażu mojego kapcia, żeby trafił przełącznik do światła, a tym, żebym potrafił latać prawdziwym samolotem. Wszyscy się chyba ze mną zgodzą. Ale może być jakiś stopień, nie wiem, podobności, bo zarówno samolot, jak i kapeć są zbudowane z materii, nie? Więc to jest pierwsza kwestia. Drugą natomiast kwestią, drugim argumentem jest to, że okej, Hume mówi, mamy doświadczenie tego, że zegarek musiał zostać stworzony przez człowieka. Ale nie mamy doświadczenia tego, żeby ktoś stworzył świat. Po prostu. I ze względu na to, że te słowa brzmią podobnie, czyli stworzenie świata, stworzenie zegarka, to w sumie nie mamy tego pewności, czy w ogóle możemy się doszukiwać tutaj tej analogii, bo tutaj, uwaga, trzymajcie się mocno siedzeń. Świat mógł tak naprawdę nigdy nie powstać. On mógł po prostu istnieć i my się na nim zjawiliśmy. Mogło nie być czegoś takiego jak stworzenie świata, to wszystko mogło po prostu być. I wszyscy mają wtedy takie, ale jak wtedy by wyglądał taki świat? I to jest dobre pytanie, nad tym się powinniśmy pogłowić, czy jest taka możliwość, że świat po prostu istniał, coś po prostu istniało, było zawieszone. Ale wydaje nam się, że wszystko powinno mieć swój początek, bo raczej wszystko, co widzimy, ma swój początek, nie? Ale w sumie nikt z nas nigdy nie widział, jak jest stworzony świat. Ja się z tym kłóciłem na podstawie Dwarf Fortress, ale to swoją drogą. Ale nikt z nas nie miał doświadczenia, przynajmniej u Hume'a nikt nie miał doświadczenia ze stworzeniem świata. W związku z tym, dlaczego mamy myśleć, że jest to bardziej podobne do tworzenia przez zegarmistrza, czyli skład tutaj fachowców, intelligent design, nie? A nie na przykład do tego, jak są tworzone owoce. Czyli jak na przykład pączkują rośliny. W jednym mamy proces taki czysto rzemieślniczy, w drugim mamy proces biologiczny, czyli tam zachodzą pewne określone procesy biologiczne w roślinie, dzięki czemu powstaje ten owoc, który dojrzewa, bla bla bla. Nie? Więc dlaczego mamy w jednym wyznaczyć tą płaszczyznę tutaj, tą adekwatności porównania, tej analogii, a w drugim nie mamy tego, nie możemy tego, a do drugiego nie będziemy wyznaczać. To jest dziwne, to powinniśmy mieć jakieś silne uzasadnienie, którego nie będziemy mieli, bo nikt z nas nie był przy tym tworzeniu świata. I no dziwne by było, chyba żebyśmy mogli włamać się do dysku twardego Boga, ale jeżeli będziemy w stanie włamać się do dysku twardego Boga i dowiedzieć się, jak wyglądało to stworzenie świata, żeby mieć tutaj przesłankę tej adekwatności, to myślę, że nie będziemy wtedy potrzebowali dowodu na istnienie Boga. <laughs> Myślę, że jak włamiemy się do jego dysku twardego, to już raczej będziemy mieli dowód na istnienie Boga. Ale może się mylę. W każdym razie to jest kolejne, czyli jest ważne, żeby analogia, rozumowanie analogiczne tworzyć względem pewnych określonych cech, kategorii, no, które musimy mieć zbadane, które muszą być relevantne, czyli muszą być znaczące, muszą mieć jakiś stopień doniosłości. No i problem jest taki, jak określić ten stopień doniosłości, Hume by powiedział oczywiście przez indukcję. No, czyli musimy zbadać indukcyjnie ten drugi obiekt, czy ten pierwszy obiekt, zbadać te podobieństwa, potem określić, czy one są doniosłe w tym momencie i dopiero na tej podstawie możemy przeprowadzić rozumowanie analogiczne.
No, które jak widać i tak jest, może być dosyć wadliwe, bo nawet jeżeli mamy tutaj, no to najlepiej widać było na tym kocie, lwie i tygrysie, że możemy zbadać wszystkie kotowate i się zdziwimy po prostu, widząc tą łapę tego tygrysa z tymi pazurami. No i tak trochę kończąc, możemy przytoczyć dowcip, który przeczytałem w komentarzach, że wszystko nas może tam chodziło o sytuację tam polityczną, bla bla bla, i był komentarz pod tytułem, że no i wszystko nas sprowadza do starego dylematu, czy to człowiek jest podobny do świni, czy świnia do człowieka i komu bardziej szkodzi to porównanie. <laughs> Jest to oczywiście zabawne, humorystyczne, ale o to chodzi w tych analogiach. Czyli że zwłaszcza w grze politycznej nie stosuje się analogię bardzo często po to, żeby albo komuś przyrobić gębę, po to na przykład się porównuje do systemów totalitarnych pewne rozwiązania, albo żeby pokazać, że to my jesteśmy fajni, bo my mamy rozwiązania, które są podobne do tych rozwiązań, które kiedyś były stosowane i były pozytywne, a na przykład pomijamy kontekst tego, jakie były konkretnie czasy, żeby były stosowane te rozwiązania, albo pomijamy elementy dla nas nieistotne. Więc pamiętajcie, jeżeli będą się zbliżały wybory i będzie tam partia, która będzie wam oczywiście analogicznie mówić, że wasze rozwiązania są analogiczne do, nie wiem, do tego, co robił u nas bolszewik. Z czapy kompletnie wymyślam. Tu nie nawiązuję do żadnej partii politycznej, żeby nie było. Podałem wam po prostu z czapy przykład. O, albo nie wiem, kosmita. O, może będzie lepiej niż bolszewik, bo bolszewik może się kojarzyć z jakąś opcją. W każdym razie mamy, że do jakiegoś kosmity, to musicie sprawdzić konkretnie, czy ta analogia jest faktycznie dobra, czy jest dokładnie ta płaszczyzna jest taka, jak wam mówią, że jest, bo może zakłamują tą płaszczyznę, żeby ta płaszczyzna mogła istnieć. Bo tak jak ja rozumuję tego Hume'a z tym rozumowaniem per analogia, to ja to rozumuję geometrycznie. Czyli mamy te dwa punkty, czyli mamy ten obiekt x i obiekt y i dla nas jest istotne, żeby się znalazły na tej samej płaszczyźnie porównawczej i to, żeby móc wysunąć tą płaszczyznę porównawczą, to jest oczywiście to, że mamy to degree of relevance. Jeżeli nie ma tutaj tego, jeżeli nie możemy znaleźć tej płaszczyzny, nie jesteśmy w stanie umieścić tych dwóch punktów na płaszczyźnie, to nie jesteśmy w stanie przeprowadzić rozumowania analogicznego i będzie to oczywiście wadliwe, takie rozumowanie. To oczywiście możemy się zacząć zastanawiać, jak wygląda przestrzeń, ale nie będę rozciągał tego odcinka, już to, co chciałem powiedzieć, to jest po prostu kamera tak przyciemniona, bo strasznie słońce szaleje <laughs> tutaj za oknem. Ja wcale nie nagrywam tego po nocy i wcale to tak długo nie zajęło. To jest po prostu kwestia naświetlenia i chmur. Muszę sobie skombinować firanki. W każdym razie dziękuję Wam bardzo za uwagę. To jest taki krótszy odcinek, więc pamiętajcie o tym, żeby te Wasze porównania analogiczne były relevantne, żeby pamiętać cechy, pod jakimi je badacie, żeby one nie były tylko intuicyjne, ale żebyście może mieli jeszcze uzasadnienie, dlaczego pod tym konkretnym względem je badacie, dlaczego wyznaczyliście taką, a nie inną płaszczyznę.
No i może mnie nie widzicie, ale kłaniam się wam <laughs> nisko. Poczekajcie, rozjaśnię na koniec tą kamerę. O, wyszedłem z cienia na koniec. Więc kłaniam się wam nisko, żegnam się z wami bardzo serdecznie. To był ostatni raz, kiedy tak eksperymentowałem z oświetleniem kamery. Trzymajcie się ciepło, papa, do dobrej nocy, myślcie jak najbardziej poprawnie.